Siema, bartgee z tej strony, witajcie serdecznie. Zapraszam na sprzętową sobotę. A w dniu dzisiejszym chciałbym pokazać Wam maszynkę Razorock Game Changer sześćdziesiąt osiem P. Ona ma blade gap zero przecinek sześćdziesiąt osiem milimetra. Do golenia użyję niebieskiej Astry S S. I jak widać, będzie to drugie użycie tej żyletki. Ja tu jeszcze kropki nie postawiłem, ale zaraz to zrobię. Słuchajcie, Blue Water w topaku już mam zrobiony i teraz przystępujemy do wyrabiania mydła, co powinno zająć około tam sześciu minut. Blue Water już nałożyłem na twarz jako pre-shave. Teraz będę wyrabiał mydło, a ponieważ jest to sprzętowa, sprzętowa sobota, to ja ten, tą część pominę i po prostu widzimy się za chwilę już na goleniu. Ok, tak się prezentuje wyrobiona piana, ale nie o tym dzisiaj, więc przystępujemy do golenia. Rozgrzewam maszynkę. I słuchajcie, Rockwell, co ja mówię, ostatnio się dużo goliłem Rockwellem, więc Razorock Game Changer sześćdziesiąt osiem sunie bardzo gładko. W ogóle on ma taki zauważalnie niestandardowy kąt golenia, bo e, ja muszę przykładać tak rączkę dosyć równolegle, że jest bardziej to jazda na y, grzebieniu niż na czapce, niż coś pośredniego. Także ten kąt żyletki, albo ona jest tutaj zagięta, no nie powiem wam. W każdym razie ten kąt jest łatwy do wyczucia. Już po pierwszym goleniu, już po pierwszym goleniu będziecie po prostu potrafili.
A nie powiedziałem, ale pewnie jest to zauważalne. Zmiana fryzury ma takiego klasycznego buzzcuta, no może nie klasycznego, ale też zrobiłem sam. No i oczywiście kozia bródka rośnie, golimy ją za dwa tygodnie. Będzie film, yy, golenie maszynką Rockwell sześć C z płytką R sześć. Jeżeli chodzi o agresywność maszynki Razorock Game Changer sześćdziesiąt osiem P, to ja ją odczuwam podobnie jak maszynkę Rockwell sześć C z płytką pięć. Może nawet delikatniej, natomiast co do skuteczności, to skuteczność jest na poziomie prawie płytki pięć. I jak zwykle nie napełniłem mojego barberskiego spryskiwacza, ale dla Was to przyspieszę. Jak widać, mydło tabak się bardzo ładnie, pięknie wyrobiło. Jest mocno nawodnione. No i dobra, jedziemy drugie przejście w poprzek włosa.
Czego nie wspomniałem, to zarost jest dwudniowy. Ok, przejście drugie zrobione. Możemy jechać z trzecim przejściem. Już na trzecie przejście to wystarczy tylko taka cienka warstwa piany. Tu mam pod tytułem koszulkę.
No i słuchajcie, w tej maszynce technika Riding the Cap pod włos działa idealnie po prostu. No, to jest w przypadku mojego zarostu, bo nie dla każdego ta technika będzie dobra. Nie każdy będzie ją stosował, nie każdy będzie ją lubił. Niektórzy mogą się golić pod włos, trzymając maszynkę klasycznie na grzebieniu. Natomiast przy Riding the Cap stosuję taki lekki docisk maszynki i mały kąt żyletki, czyli mocno odchylam rączkę, jak już nieraz wspomniałem. No i trzecie przejście zrobione i oczywiście na szyi muszę zrobić poprawki, tak jak to każdą maszynką.
No i sprawdzam. Tak, jest świetnie. Spróbuję twarz, ciepła, zimna woda i za chwilę się widzimy. A nałożę teraz aftershave, będzie to Brutal Grand. Ostatnio mi się spodobał. I zobaczymy, jaki jest efekt golenia. To jakieś dwie drobne krostki ściąłem na szyi. Ale to było nieuniknione i podobnie jak Rockwellem pięć, sześć C z płytką R pięć. Tutaj w okolicach tej mojej blizny lekko się podrażniam, ale to zniknie po jakichś piętnastu trzydziestu minutach. Także nie piekło tutaj <clears throat> przy nakładaniu A A S-a jakoś bardziej. No, powiem Wam, że jest świetny. No, jak wam porównać, jeżeli chodzi o założę okulary? Jak bym porównał Rockwella, co ja mówię znowu z tym Rockwellem, Razorocka Game Changer z zero sześćdziesiąt osiem P z maszynką Rockwell sześć C z płytką R pięć, no to golenie jest bardzo podobne, bardzo zbliżone, trochę jest inny kąt golenia, kąt trzymania maszynki, natomiast jest golenie powiedzmy łagodne na poziomie nawet płytki R cztery, R pięć, coś pomiędzy, natomiast skuteczność jest na poziomie płytki R pięć.
Także jest to świetna maszynka. Na pewno będzie jeszcze nie jeden film o niej. A tymczasem widzimy się w następnym filmie. Ja tu muszę jeszcze posprzątać, umyć maszynkę, yy, umyć akcesoria do golenia. Także jeszcze dziesięć minut dobre mi to zajmie. A ja, żeby już nie przedłużać, bo jest to sprzętowa sobota, żegnam się z wami. Pozdrawiam serdecznie. Nara.